Witajcie, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak pracować z takim młodym koniem w galopie. Serdecznie zapraszam do oglądania.
Jak już mamy ten kłus zaliczony i konia pod kontrolą, to spróbujemy trochę teraz na nim pogalopować. Na początku dookoła w jedną stronę, później przejdę do kłusa, zmienię kierunek i pogalopuję w drugą stronę. Na początku na takim młodym koniu galopujemy w półsiadzie oczywiście. I zagalopowanie, zagalopowanie jest z kłusa, bo zawsze jest trochę łatwiej koniowi złapać równowagę i przygotować się do tego zagalopowania. Na chwilę siadamy w siodło, przykładamy prawą łydkę, ustawiamy go na prawo i powinien zagalopować. No, udało się. I podróżujemy tak dookoła. Oho, ho, ho. O, znowu was zobaczyła. Zmienię teraz kierunek. Przejdę do kłusa i zmienię stronę na lewo. Usiadam w siodło, przykładam lewą łydkę, koń jest zgięty w lewo i zagalopowanie. No i pięknie. Znowu się udało. I podróżujemy sobie galopem w lewo. To jest też świetne ćwiczenie, żeby nauczyć konia zmieniać nogi. Po przekątnej, po tej samej przekątnej, po której jeździliśmy cały czas kłusem. O. Przechodzimy do kłusa. Przejdziemy sobie teraz przez drągę i spróbujemy zagalopować na prawo. Ustawienie w prawo, zgięcie w prawo, siadamy w siodło, łydka prawa, galop. O, wyszło. I zrobimy teraz koło w prawo.
O. Cały czas pilnujemy rytmu, tak żeby nasz koń spokojnie galopował cały czas taką samą fulą. I znowu przechodzimy do kusa, siadamy w siodło. O, można sobie pomóc głosem. Jedziemy na środek. Dobra. Siadamy w siodło. Lewa łydka. No. Ola. Dobra. Prrt. Do kusa. Do stępa. I chwila przerwy. Dobra. Spróbujemy, zobaczymy, jak jej to wyjdzie. Zmienić nogę, galopując po drągu. Ciekawa jestem sama. Jedziemy kusem i powtarzamy cały czas te same żmudne ćwiczenia. Kus w prawo, zgięcie w prawo, anglezujemy na dobrą nogę, siadamy w siodło, przykładamy prawą łydkę, galop. O, jakoś wyszło. Jedziemy dalej. Teraz jadę troszeczkę mocniejszym siadem. Nie jest to pełny siad, ale już bardziej zbliżony do tego, żeby koń był bardziej podstawiony i mocniej pod kontrolą. Jedziemy na środek. O tak. O, co prawda nie udało się na samym drągu, ale efekt jest. Spróbujemy jeszcze raz. Robię koło w lewo. Lepiej się do tego przygotuję. Oho. O. No, znowu wyszło fule za późno. Oho. Ale ten drąg powoduje to, że koń mocniej podstawia zad i jest nam dużo łatwiej, żeby przeskoczył później na drugą nogę. Spróbuję jeszcze raz. Dojeżdżając do takiego drąga galopem, musicie pilnować tego, żeby dystans był dobry. O, teraz już sama zmienia nogę, widząc tylko drąg. Mądry koń. Po babce. Pokażę wam teraz to samo, zupełnie bez drągów.
Koń skoczek powinien zmieniać nogę od tak naprawdę zmiany ustawienia. Nie mamy czasu w parkurze, żeby koń zmieniał nogę tak samo jak ujeżdżeniowy. Czyli, że jedziemy, zbieramy, przykładamy łydki. Oczywiście uczymy tego konia na początku, ale w parkurze jest tak, że tylko pokazujemy mu kierunek i taki dobrze wyszkolony koń od razu musi zmienić nogę. Nie ma już czasu na te wszystkie inne elementy, bo przed nami jest kolejna przeszkoda. I one to muszą robić tak naprawdę automatycznie. Dobra. Pojadę teraz galopem i zobaczymy, jak jej wyjdzie zmienianie nóg po ósemkach. To, że ona się potyka, to świadczy tylko o tym, że w ogóle nie ma jeszcze równowagi i czasami szuka jej na mojej ręce. Patryk, przejadę cię. Dobra. I lecimy. Po ósemce. Teraz zobaczyła Igiego, ale nie szkodzi. Zmiana ustawienia, zmiana łyżek. Ciach. Jeśli się dzieje tak jak teraz i koń zaczyna wam krzyżować, to są dwie możliwości. Jeśli nie zmieni nogi na dwóch kolejnych fulach, to od razu musicie przejść do końca, bo nie ma co powielać złego nawyku krzyżowania. Ona na szczęście się szybko zorientowała i zmieniła tą nogę. Więc ja podróżuję sobie dalej. I znowu jadę po tej samej ósemce, znajdując puste pole. Ciach. I patrzcie, zmieniła. I jedziemy na następną przekątną. Teraz muszę jechać trochę lepszym galopem, bo po prostu galopowała za anemicznie. O! I teraz już bez kłopotu zrobiła to bez żadnego kroku krzyżowania. O! I przechodzimy do kłusa. Ryt, ryt, półparada. Nawet jak ma inny pomysł, to półparada. I stęp. I oczywiście nagroda. Chwila trochę dłuższej wodzy i poklepanie.